Cześć, tu Quidem. Dzisiaj podam Wam przepis na rzecz, która przyspiesza i ułatwia gojenie i leczy różne pryszcze. Mojej mamy. A czy metoda mojej mamy, nie pryszcze. Ona na pryszczach ćwiczyła, także zresztą w ogóle wszystko według mojej mamy, a przynajmniej większość, to kwestia boreliozy. Zróbcie sobie test na boreliozę. Łamie w stawach, macie odbicia, jak ja. Dzisiaj bez iskierki, bo nie umiem pływać. Fajny efekt, nie? A przy okazji pozdrawiam cię, kochani.
To jest przepis mojej mamy, która pewnie wzięła albo swojej mamy, albo z jakichś książek super, dotyczący takich rzeczy, które się nazywają krwawnik. Same kwiatki bierzemy. No, widzicie. Same kwiatki. Jest. Jesteś śliczna. Delikatnie ubić, no nie bez przesady. Ok. Najtańszą wódką 40 V.
Tylko nie wypijajcie wódki. Zostawcie to na 2 dni, czy tam 3 i smarujcie, wycierajcie, układajcie rzeczy, które wam dolegają. Na portfele nie działa. Tyle.